Cześć, z tej strony Tom Gac. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jakich facetów kobiety nie lubią, to oglądaj go do końca. Kobiety przede wszystkim nie lubią facetów, którzy są nadzbyt romantyczni. Więc jeśli ty, kiedy spotkałeś się z dziewczyną, kiedy wasza relacja była już bardziej szczególna, że tak to nazwę, i ty zacząłeś być takim misiem przytulasiem i chciałeś się ciągle z nią przytulać, tak? Ciągle się chciałeś miziać, ciągle się chciałeś całować, ciągle chciałeś się z nią spotykać i chciałeś z nią spędzać każdą wolną chwilę, to jak najszybciej przestań to robić, bo w taki sposób kobieta bardzo szybko straci tobą zainteresowanie i przestanie chcieć dalej się z tobą spotykać. A nie o taki romantyzm chodzi. Choć wiem, że wielu właśnie facetów tak właśnie ten romantyzm odbiera, tak go postrzega, co potem oczywiście psuje ich relacje z kobietami. Dlaczego? Ponieważ wtedy jesteś zbyt łatwy. Pokazujesz, że chcesz jej się przymilić za wszelką cenę, żeby ona tylko Ciebie nie zostawiła, żeby ona tylko Ciebie pokochała. Pokazujesz, że boisz się ją stracić i że już się w niej zakochałeś. A kobiety zawsze takich facetów odrzucają. Nieważne, czy jesteś z dziewczyną kilka lat w związku, czy dopiero zaczynasz się z nią spotykać. Nigdy nie powinieneś się do niej zbytnio przytulać, miziać i tak dalej. Bo prędzej czy później się ona do tego przyzwyczai, do tego typu pozytywnych emocji i zacznie się tym nudzić. I będzie potrzebować czegoś innego, co być może właśnie znajdzie u innego faceta. Więc wystrzegaj się tego przymilania się do dziewczyny w postaci całowania, obściskiwania, ciągłej chęci spotykania się, ciągłego pisania i tak dalej, i tak dalej, nie? I zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał, jeżeli doceniasz moje treści oraz wiedzę, jakimi się z Tobą dzielę zupełnie za darmo. A teraz wracamy do tematu. Typem facetów, których kobiety również nie lubią, są faceci, którzy wysyłają dziewczynie jakieś swoje erotyczne zdjęcia lub nagie zdjęcia, albo od razu zdjęcie swojego, no wiadomo czego, tak? Jeśli robisz to, jeżeli to robiłeś, to jeśli chcesz osiągnąć jakiekolwiek efekty z kobietami, to nigdy więcej już czegoś takiego nie rób, bo w ten sposób tak naprawdę obrzydzasz tylko do siebie dziewczynę, tak? Poza tym ona zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli wysłałeś do niej takie zdjęcia, to też wysyłasz takie zdjęcia do każdej innej. Dodatkowo jesteś wtedy zboczeńcem, napaleńcem i dziwakiem. I tak naprawdę kobieta się wtedy Ciebie bardziej boi. I to jej w ogóle ani nie podnieca, ani jej się to podoba, nie podoba, ani jej to nie jara, więc na pewno się z Tobą nie spotka, jeśli zrobisz coś takiego. A najczęściej to Cię od razu w ogóle zablokuje. No i dodatkowo już taki poboczny argument to jest to, że w ten sposób tracisz swoją wyjątkowość. Bo skoro nie musiała nawet zapracować na to, żeby zobaczyła Ciebie półnagiego lub nagiego, to w ogóle nie pokazujesz się ze strony wartościowego i wyjątkowego faceta. Kobiety też nie lubią facetów, którzy nie są konkretni. Jeśli spotkałeś się z nią dwa, trzy razy i nawet jej nie pocałowałeś, a były tylko na przykład buziaki w policzek, czy jakieś tam przytulanie, czy jakiś tam lekki dotyk, to najczęściej kobieta wtedy straci tobą bardzo szybko zainteresowanie.
Ponieważ kobiety nie lubią takich facetów, którzy nie są konkretni. Jeśli kobieta spotkała się z Tobą już drugi raz, to znaczy, że jest Tobą zainteresowana i że jej się podobasz, bo inaczej by się z Tobą nie spotkała. I to jest moment, kiedy masz ją pocałować. To jest wręcz najpóźniejszy moment, bo jeśli przegapisz pocałunek na drugim spotkaniu, bo będziesz się na przykład tego bał zrobić, to są praktycznie stuprocentowe szanse na to, że ona już się potem po prostu z Tobą później nie spotka. Ponieważ nie podbijasz emocji. Dodatkowo pokazujesz się ze strony faceta, który boi się wykonać pierwszy krok. A pamiętaj, że to zawsze należy do faceta. Ona Ciebie nie pocałuje, ani Ciebie do łóżka nie zaprosi, nie zaciągnie Cię do łóżka. Oczywiście czasem może się tak zdarzyć, natomiast jest to ogromna, ogromna rzadkość i raczej bym na to nie liczył. A więc wyciągnij wnioski i nie popełniaj więcej tych błędów, jeśli nie chcesz spalić swojej relacji teraźniejszej lub przyszłej. A jeżeli podobało Ci się to wideo, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał i to dzisiaj byłoby na tyle. Teraz obejrzyj jeden z tych dwóch materiałów, które wybrałem specjalnie dla Ciebie, ten albo ten, a zanim to zrobisz, zajrzyj do opisu, bo tam przygotowałem pewną niespodziankę, z której na pewno będziesz zadowolony. Dzięki bardzo, cześć!